Qolt nagrał filmik komentujący żartem inny filmik, a w nim topił MPS-a w ogórkach kiszonych. W efekcie MPS zardzewiał, a mózgi klawiaturowych patriotów eksplodowały jak robaki na szybie samochodu. Tłumnie rzucili się z komentarzami. Glock też zardzewieje, ha ha ha, sprawdź inne, ha ha ha. No i Qolt musi teraz zrobić coś, co jest dowodem na to, że inteligencja gatunku ludzkiego bierze się nie z głowy, tylko z dupy. Dokładnie taka sama procedura jak przy MPS-ie. Najpierw czyścimy wszystkie sztuki. Teraz lądują w garze z zalewą ogórkową na 2 minuty, po czym są rozbierane, płukane pod ciepłą bieżącą wodą i odłożone na noc do wyschnięcia. Qolt twierdzi, że to nie kąpiel w wodzie po ogórach, tylko ten ostatni etap spowodował rdzewienie MPS-a. A jak to wygląda w tych czterech innych sprzętach? Walther P99, też radomski wyrób do spółki z Deutschlandem. I no mamy ślady esencji Radominium. Tu, tu i tu. Niewiele, ale są. Podtrzymują chlubne tradycje. A jak mocno już wyeksploatowany Glock 17? Sorry, nic. Tureckie cudo od Hoga, czyli Defense. Co tu mamy? O, chyba tam jest jakiś wykwit. Ta płytka też jakaś podejrzana. A tu mamy rudą w numerze broni, który pewnie został wykonany już po oksydowaniu. Ho, ho, tu jest ładnie na żerdzi sprężyny powrotnej. Teraz słowacki XDM, to byłoby XD, gdyby zardzewiał zamek ze stali nierdzewnej. W szkielecie też nic się nie dzieje. Za to żerdź powtórzyła turecki przypadek. Czy na tym koniec? No nie, bo to samo Qolt zrobił z BCG chińskiego karabinka. I co wyszło? Właściwie to nic, bo te rudawe ślady już tu były, ten typ tak wyjechał z fabryki. I jeszcze niespodzianka. Suwadło i trzpień zamka z Mini Jacka 556. Na suwadle i tłoku nic. Zamek? O, tu mamy to co w Defensie. Numer naniesiony na zamku lekko zrudział. Czy tutaj też coś się dzieje? Nie widać dokładnie, trudno powiedzieć. Cóż, wnioski wyciągnijcie sami, porównując wyniki tego pierdolniętego pseudotestu z ujęciami MPS-a z linku poniżej. A Qolt doradza fabryce broni użycie farby okrętowej, zaś posiadaczom MPS-a po zamoczeniu radomskiego srebra osuszyć metodą panów z tego filmiku. I teraz Qolt idzie kontemplować inteligencję internetów. Ha, pua! Mi, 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 super mi.